Trening.
Wybierz zagadnienie, które chcesz przetestować. Witam w treningu. Uwaga, zaczynamy zabawę.
W którym wyrazie jest najwięcej sylab?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najwięcej sylab?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najwięcej sylab?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najwięcej sylab?
To jest prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najwięcej sylab?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najmniej sylab?
To jest prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najmniej sylab?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najmniej sylab?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najmniej sylab?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najmniej sylab?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najwięcej samogłosek?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najwięcej samogłosek?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najwięcej samogłosek?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najwięcej samogłosek?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najwięcej samogłosek?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najmniej samogłosek?
To jest prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najmniej samogłosek?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najmniej samogłosek?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najmniej samogłosek?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
W którym wyrazie jest najmniej samogłosek?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest pierwszy w kolejności alfabetycznej?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest pierwszy w kolejności alfabetycznej?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest pierwszy w kolejności alfabetycznej?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest pierwszy w kolejności alfabetycznej?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest pierwszy w kolejności alfabetycznej?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest ostatni w kolejności alfabetycznej?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest ostatni w kolejności alfabetycznej?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest ostatni w kolejności alfabetycznej?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest ostatni w kolejności alfabetycznej?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest ostatni w kolejności alfabetycznej?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest czasownikiem?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest czasownikiem?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest czasownikiem?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest czasownikiem?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest czasownikiem?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest czasownikiem?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest czasownikiem?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest czasownikiem?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest czasownikiem?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest czasownikiem?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rzeczownikiem?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rzeczownikiem?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rzeczownikiem?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rzeczownikiem?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rzeczownikiem?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rzeczownikiem?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rzeczownikiem?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rzeczownikiem?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rzeczownikiem?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rzeczownikiem?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest przymiotnikiem?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest przymiotnikiem?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest przymiotnikiem?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest przymiotnikiem?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest przymiotnikiem?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest przymiotnikiem?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest przymiotnikiem?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest przymiotnikiem?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest przymiotnikiem?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest przymiotnikiem?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rodzaju męskiego?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rodzaju męskiego?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rodzaju męskiego?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rodzaju męskiego?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rodzaju żeńskiego?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rodzaju żeńskiego?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rodzaju żeńskiego?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rodzaju żeńskiego?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który wyraz jest rodzaju żeńskiego?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który przymiotnik jest w stopniu wyższym?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który przymiotnik jest w stopniu wyższym?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który przymiotnik jest w stopniu wyższym?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Który przymiotnik jest w stopniu wyższym?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który przymiotnik jest w stopniu wyższym?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który przymiotnik jest w stopniu najwyższym?
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który przymiotnik jest w stopniu najwyższym?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który przymiotnik jest w stopniu najwyższym?
To jest prawidłowa odpowiedź.
Który przymiotnik jest w stopniu najwyższym?
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który przymiotnik jest w stopniu najwyższym?
Brawo, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który czasownik jest w czasie przyszłym?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który czasownik jest w czasie przyszłym?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który czasownik jest w czasie przyszłym?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który czasownik jest w czasie przyszłym?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który czasownik jest w czasie przyszłym?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który czasownik jest w czasie przeszłym?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który czasownik jest w czasie przeszłym?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który czasownik jest w czasie przeszłym?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który czasownik jest w czasie przeszłym?
Super, to jest prawidłowa odpowiedź.
Który czasownik jest w czasie przeszłym?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Który czasownik jest w czasie przeszłym?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Kto jest autorem powieści Awantura o Basie?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Kto jest autorem powieści O psie, który jeździł koleją?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Kto jest autorem powieści Oto jest Kasia?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Kto jest autorem powieści Kubuś Puchatek?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Kto jest autorem powieści Dzieci z Bullerbyn?
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Julian Tuwim jest autorem.
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Jan Brzechwa jest autorem.
Okej, to jest prawidłowa odpowiedź.
Hans Christian Andersen jest autorem.
Wspaniale, to jest prawidłowa odpowiedź.
Maria Kownacka jest autorką.
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
Maria Konopnicka jest autorką.
Niestety, to nie jest prawidłowa odpowiedź. Zobacz, jak wygląda prawidłowa odpowiedź.
To było ostatnie pytanie w ramach tego zagadnienia. Teraz możesz wpisać swoje imię na listę najlepszych wyników.
Brawo, uzyskałeś
Pomoc. Pomoc.
Wybierz zagadnienie, które chcesz przetestować.
Zagadnienie.